Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało z tego, co się stało. W Nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscy otrzymaliśmy łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Tutaj jest takie skojarzenie bardzo dobre. Bóg przychodzi, Bóg jest z nami. Pamiętam jeszcze, kiedy byliśmy w czasach, kiedy żył nasz papież Jan Paweł II, było spotkanie papieża z młodzieżą, to był 2000 rok. I tam właśnie tym takim przewodnim hasłem był Emanuel, to znaczy Bóg z nami. On przychodzi, tak jak teraz tutaj mówi w tekście święty Jan, że On przychodzi, chce być z nami. My powinniśmy to właściwie odczytać na nowo, bo co roku to narodzenie się powtarza.
I tutaj na myśl też mi przychodzi też właśnie nauczanie Jana Pawła II, który właśnie tutaj też dużo nas nauczył w tamtym czasie. Jego teksty, jego spuścizna do tej pory nas uczy. Ja chciałbym zwrócić uwagę na taką jedną rzecz, bo kiedyś taka mi książeczka wpadła do ręki. To był dzienniczek etyczny jego, jeszcze kiedy był przed tym czasem, kiedy został papieżem. I on w tym dzienniczku mówi, przekazuje nam, właśnie próbuje nam pokazać wiarę od strony rozumowej. Że jeżeli chcemy wierzyć, to też powinniśmy tą wiarę poznawać. I teraz on też w ciekawy sposób pewne słowo tutaj rozważa, a mianowicie słowo powinność, tak zwane napięcie powinności. On mówi, że w każdym człowieku istnieje coś takiego jak napięcie powinności. To jest napięcie, które jest pomiędzy tym, kim człowiek jest, a tym, kim człowiek powinien być. I teraz to napięcie powinności, tak jak mówi papież, że ono wyzwala pewną energię do tego, aby właśnie czynić to dobro. I ta energia właściwie działa w dwie strony, bo dlatego, że raz, że daje świadomość tego, że to, co czynimy, jest dobre, a z drugiej strony daje tą siłę do tego, aby to dobro osiągnąć. I to mnie tak właściwie pociągnęło, właściwie, bo mężczyzna potrzebuje właściwie takich argumentów rozumowych do tego, żeby tą wiarę swoją potem wnosić. No i to tak mnie troszkę pociągnęło i dało taką, rzeczywiście taką siłę, energię do tego, aby właśnie świadczyć o Jezusie, świadczyć o Panu Bogu, że mimo tego, że to tutaj się pojawiają kłopoty, bo dlatego, że no, prawda tu jest tym wyznacznikiem naszym, tak? Kto mówi prawdę, ten zawsze, ten będzie miał kłopoty, tak? No ale te kłopoty mogą się przerodzić właściwie w siłę człowieka i w zasadzie no, to może być taki element bardzo pozytywny. Święty Paweł mówi też, że uciążliwość poprzedza wytrwałość, wytrwałość poprzedza cnotę, a cnota poprzedza radość. Czyli można powiedzieć, że w zasadzie w tych zmaganiach naszych tutaj w życiu, tych może nawet i lękach, które się teraz pojawiają w tym czasie właśnie tym trudnym, nic nie jest jakby przegrane. Zawsze możemy właśnie dzięki temu, który się narodził, dzięki Panu Jezusowi, który się narodził właśnie, który daje moc do tego, aby temu podołać, możemy właśnie wyciągać z tych kłopotów, z tych problemów, jakie mamy, co niektóre, Radość. Właśnie. Radość. Poza tym to też się wiąże tutaj, jeszcze raz może wrócę do tego rozważania, jakie tutaj papież tworzy w tej książeczce Dzienniczek Etyczny, że też tworzy dla mnie osobiście, bo dlatego, że z racji mojego zawodu wykonywanego, też widzę, że to jest logiczne, dlatego, że ta energia, tak samo jak energia elektryczna, pojawia się tam, gdzie jest napięcie, tak? Napięcie musi być, żeby się pojawiła energia. Tak? I tu on właśnie mówi o tym napięciu między tym, kim jestem, a tym, kim powinien być. Jeżeli to się odgadnie, tak, to taki mały szczegół się odgadnie, można tworzyć wiele rzeczy ciekawych, można właściwie żyć, właśnie, bo na tym polega, bo człowiek chce żyć pełnią życia. Żeby coś z czegoś mogło być dobrego, tak, to takie prawdziwie dobrego, to musi wymagać, to musi wymagać. Tak samo miłość też wymagająca jest. Prawdziwa miłość wymagająca jest. No i życzę w tym nowym roku, żeby każdy z Was właściwie, no też ci, którzy mnie słuchają, żeby odkrył właśnie w taki sposób rozumowy troszeczkę tą wiarę, dlatego że ona wtedy będzie miała sens, ona będzie miała moc, ona otrzymuje wtedy moc, bo człowiek wtedy w to, co wierzy, to też to rozumie. Tak? I chce wtedy żyć i chce właśnie ten świat, jakby można powiedzieć, przemieniać ten świat.